Tej nocy kolumny wojsk czterech państw socjalistycznych przekraczają granice i wchodzą na teren innego socjalistycznego państwa. dwudziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Za godzinę, za dwie. Wydarzenie to poruszy świat. Ci, którym się wydawało, że wyrwanie Czechosłowacji z Układu Warszawskiego to już tylko kwestia czasu, podniosą faryzeuszowski lament. Nie było kwiatów na powitanie. Eksploduje wrogość, pozornie spontaniczna, w rzeczywistości celowo rozbudzana od wielu miesięcy. Złota Praga. Szereg spraw w partii i w państwie oczekiwało zmian dokonanych w ruchu komunistycznym po dwudziestym zjeździe Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego. W styczniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku plenum Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Czechosłowacji występuje z programem reform, ale jednocześnie w kraju ujawniają się inne siły, wrogie socjalizmowi. W partii rewizjonizm. W marcu osoba prezydenta Nowotnego, do stycznia również pierwszego sekretarza partii, staje się dla nich wygodnym taktycznym pretekstem do rozwinięcia ataku. Żądają ustąp, aby za tobą poszli inni. Republika wymaga naprawy. Socjalizm w republice uzdrowienia. Kto będzie godnym wiary i zaufania na stanowisko prezydenta? Prezydentem Ludwik Swoboda, uczestnik polskiego września, były dowódca czechosłowackiego korpusu walczącego na ziemi radzieckiej i polskiej, były minister obrony narodowej Czechosłowacji, bohater Związku Radzieckiego. Mógł przyjść czas koniecznych i tak oczekiwanych przemian. Praskie jaro, praska wiosna. Nieokiełznani intelektualiści i studenci chcą, pisał wówczas zachodnio-niemiecki Der Spiegel, żeby po łagodnej wiośnie przyszło gorące lato. Rewizjonizm, kontrrewolucja stawiają więc na młodzież, studentów, intelektualistów, nie gardzi się też ludźmi z dna społecznego. Taką taktykę przewiduje strategia erozji socjalizmu ukuta w Wydziale Planowania Politycznego Waszyngtonu oraz nowa polityka wschodnia Bonn. Podobnie miały rozwinąć się również wydarzenia marcowe w Polsce.
Początek był łagodny. Akty brutalności miały przyjść później. Na razie gra szła o to, by nad rozsądkiem zapanowały emocje i dezorientacja. Radio, telewizja, radio i prasa. Wywody Goldstickera, Pelikana i innych ważniejsze niż knedliki i piwo. Każdego dnia sensacje, z których wynika, że czołowe miejsce partii nie jest jej dane raz na zawsze, że czołowa rola robotników w socjalistycznym państwie to przejaw konserwatyzmu, że cała partia jest oskarżona, że natchnień i uzdrowień trzeba szukać, może u książąt Kościoła? Na pewno nie u przyjaciół z Niemieckiej Republiki Demokratycznej. Raczej warto porozmawiać z innymi. Co sądzi pan, ministrze Brandt? Drodzy przyjaciele, serdecznie was pozdrawiam w imieniu Federalnej Republiki. Przed nami wielkie zadanie – współpraca nad stworzeniem nowego porządku w Europie. Kanclerz Kiesinger ocenia sytuację. Die Neue Ostpolitik daje rezultaty. Zanosi się na tak pożądaną dla N R F zmianę europejskiego status quo. Minister finansów Józef Strauss wysłał do Pragi dyrektora banku Blessinga. Odpowiadają mu koncepcje ekonomiczne profesora Schicka. Von Thadden, imiennik Führera, niezbyt zadowolony z metod swych rodaków. Jego neofaszystowska partia zna lepsze. I jeszcze jeden stały lekarz nad łożem chorego socjalizmu nad Wełtawą. W siedzibie Wolnej Europy znamienna wizyta czechosłowackich dziennikarzy wojskowych. W tym samym czasie generał Prchlik atakuje Układ Warszawski. Prasa nie odda jego głowy. Kontrrewolucja w rewizjonistycznym wydaniu zdaje się być niewinnie pokojowa i demokratyczna. Ale ma ona dwie twarze. Wolność i demokrację dla uzdrawiaczy socjalizmu, terror psychiczny dla ludzi z lewicy. Że w tym samym czasie ktoś zaszczuty popełnia samobójstwo, pięćdziesiąty i setny z kolei. Czysta robota. Czy chcecie, towarzyszu, powrotu do czasów Nowotnego? Czy pańskim zdaniem można pogodzić socjalizm z tradycjami demokratycznymi Masaryka? I prowokacyjne pytanie do żołnierza. Jeśli dowódca wyda rozkaz, czy będziesz strzelał do studentów? Bo przynajmniej o neutralizację armii też trzeba się zatroszczyć. W żarze dyskusji autentyczna troska ludzi pracy o dobro republiki i socjalizmu, wygrywana przez cynicznych graczy. Napaści na Polskę, Związek Radziecki i N R D. Główny kierunek ataku – partia. Dwudziesta trzecia rocznica zwycięstwa nad faszyzmem. W czeskim Cieszynie ponad pięćdziesiąt tysięcy manifestantów opowiada się za jednością działania krajów socjalistycznych, za przyjaźnią ze Związkiem Radzieckim i Polską.
Członek sekretariatu Komitetu Centralnego Komunistycznej Partii Czechosłowacji Alois Indra oświadcza: klasa robotnicza Czechosłowacji chce iść drogą socjalizmu. Członek Biura Politycznego Komitetu Centralnego P Z P R, pierwszy sekretarz Komitetu Wojewódzkiego Partii w Katowicach Edward Gierek stwierdza: P Z P R i inne bratnie partie nie potrzebują fałszywych doradców w budowie demokracji socjalistycznej. Komuniści nie sloganami, ale swoją działalnością, codzienną pracą dowiedli, że tylko partia gwarantuje rozwój socjalistycznej demokracji. Czy uczestnicy wiecu Okręgu Północnoostrawskiego są w stanie zmienić rozwój wypadków w Pradze, w całym kraju? Tymczasem powstają różne kluby zaangażowanych bezpartyjnych, sprawiedliwych socjalistów, represjonowanych i poszkodowanych. Socjaldemokraci rozpoczynają restaurowanie własnej partii. To już nowy etap. Siły reakcji organizują się. Na ulicach Pragi, Bratysławy, Brna zbiera się podpisy za neutralnością i bałamutnym programem dwóch tysięcy słów. Przeciw ludowej milicji i robotnikom Autopragi. W chaosie zdarzeń jedna konsekwencja. Nie naprawa socjalizmu, lecz rozprawa z socjalizmem. Koniec lipca. Czerna nad Cisą. Spotkanie kierownictw Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego i Komunistycznej Partii Czechosłowacji. Jest ono następstwem wielu prób partyjnego dialogu i pełnego niepokoju listu, jaki wystosowały do Pragi partie pięciu państw Układu Warszawskiego. W liście tym pisały: nie możemy pogodzić się z tym, aby siły wrogie spychały wasz kraj z drogi socjalizmu i stwarzały groźbę oderwania Czechosłowacji od wspólnoty socjalistycznej. To nie jest bowiem tylko wasza sprawa. piątego sierpnia. Bratysława. Kierownictwa Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, Socjalistycznej Partii Jedności Niemiec, Bułgarskiej Partii Komunistycznej, Węgierskiej Socjalistycznej Partii Robotniczej i Komunistycznej Partii Związku Radzieckiego przybywają do stolicy Słowacji, by raz jeszcze omówić aktualne problemy, uzgodnić poczynania. I może raz jeszcze przypomnieć, że za granicę na Szumawie, w czeskim lesie i na Dunaju zapłaciło życiem nie tylko trzysta sześćdziesiąt tysięcy Słowaków i Czechów, lecz również dwadzieścia milionów ludzi radzieckich i sześć milionów Polaków.
Czy aura w Czechosłowacji ulegnie poprawie? Podpisano wspólną deklarację. Należało oczekiwać, że w całej złożonej sytuacji wewnętrznej republiki kierownictwo Komunistycznej Partii Czechosłowacji potrafi uzmysłowić społeczeństwu niebezpieczny rozwój wydarzeń. Z obiektywnych i subiektywnych przyczyn tak się nie stało. Dopiero później Aleksander Dubček stwierdził samokrytycznie, że kierownictwo czechosłowackiej partii nie liczyło się z interesami strategicznymi i ogólnymi Związku Radzieckiego i czterech innych krajów Układu Warszawskiego. Delegacje odleciały. Następnego dnia w prasie zachodniej i czechosłowackiej pojawiły się triumfalne komentarze o zwycięstwie linii Pragi nad linią Moskwy i Warszawy. Ciągnęli goście z zagranicy. Z N R F czterysta tysięcy, tysiące ze Stanów Zjednoczonych. Turyści i specjaliści od różnej delikatnej roboty. Bez zaproszeń po cywilnemu oficerowie z Bundeswehry i siódmej Armii U S A. Zaproszenia natomiast wysyła się skompromitowanym polskim rewizjonistom. Kto uwierzy, że tylko na kufel Pilsnera? Dodatkowo redaktor naczelny Pracy, organu związków zawodowych, uznaje za możliwy powrót dwustu tysięcy Niemców sudeckich. Są oczywiście gotowi wrócić, a ich przywódca oświadczył: popieramy walkę o wolność Czechów i Słowaków i podajemy im po bratersku dłoń. Być może jest nietaktem przypomnieć autorom flirtu z Bonn i sudeckim ziomkostwem, panom Switakom, Hradeckim, Ziczkom, Prochaskom i innym negatywnym bohaterom kontrrewolucji o tym trochę wcześniejszym najeździe gości. Być może komuś zależy, by zagarnięcie Sudetów, hitlerowską okupację i zbrodnie w Lidicach wytrawić z pamięci Czechów i Słowaków w imię dobrego interesu. Nigdy więcej września. Polacy pamiętają, skąd wyszły hitlerowskie uderzenia na Polskę. Zmiażdżona Warszawa nie miała takiego dnia majowego, jaki przypadł w udziale Pradze w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. W dwadzieścia trzy lata później synów żołnierzy wyzwolicieli nazwie się okupantami. Rzucą tę obelgę młodzikowie, którzy nie poznali i nigdy nie poznają całej jej okrutnej treści. Młodym, gorącym i naiwnym, co nie doznali cierpień, wyznacza kontrrewolucja rolę dynamitu, ogień na czołgi i strzały do żołnierzy. Żołnierska godność i cierpliwość wystawiona na ciężką próbę. Jeszcze nie wiadomo, jak potoczą się wypadki. Czy w tak zwaną nową politykę wschodnią N R F generałowie Bundeswehry i ich sojusznicy z NATO nie wkalkulowali wojennej awantury? Obowiązuje pełna gotowość bojowa, nie przeciwko Czechom i Słowakom.
Jest obiektywną prawdą, że obecność wojsk sojuszniczych w Czechosłowacji nie wynikła w pełni z uzgodnień z władzami republiki. Ale czy tak zachowują się okupanci? Dialog na ulicach i w Moskwie, aby po pełnych męczącego napięcia ostatnich dniach sierpnia zabezpieczyć interesy obronne całej socjalistycznej wspólnoty. Dywersja psychologiczna trwa. Newsy, Szterny, Szpigle podniecają i pochwałami zachęcają awanturnicze grupy do dalszych ekscesów na rachunek ludzi pracy z Czechosłowacji. Nie udał się bowiem przyczółek. Takie same jak w Pradze rozmowy prowadzą również żołnierze polscy, bułgarscy i węgierscy w innych miejscowościach Czechosłowacji. Kontrrewolucja nie liczy na przypadki. Na którymś z etapów miał nadejść czas krwi, czyżby w imię demokratycznych haseł, w imię wolnej gry sił. czterdzieści tysięcy członków grup terrorystycznych, do takiej ilości przyznawali się ich dowódcy w wywiadzie dla Berliner Zeitung, nie użyje tej broni na własną i cudzą zgubę. Musiała przyznać Die Welt, że dzień dwudziestego pierwszego sierpnia był dniem pogrzebu zachodnio-niemieckiej nadziei. Kandydaci na bohaterów okazali się na szczęście niepotrzebni. Nie wypalił również militarny szantaż przy pomocy Czarnego Lwa, manewrów siódmej Armii Polowej Stanów Zjednoczonych i drugiego Korpusu Bundeswehry. Planowano je jako militarną manifestację poparcia dla sił kontrrewolucji. Przegrali swą stawkę subtelni specy od wojny psychologicznej. Mieli ambicje wykonać pracę lepiej od liniowych generałów NATO. Przy stosunkowo niewielkim zużyciu amunicji chcieli wprowadzić swych mundurowych kolegów w Bramę Morawską i dalej aż do granic Rzeczypospolitej. Wkroczenie wojsk Układu Warszawskiego, a w ich szeregach żołnierza Ludowego Wojska Polskiego do Czechosłowacji zahamowało dywersyjną akcję. Nie do polskich żołnierzy należała odpowiedź, dlaczego socjalistyczne siły republiki przegrywały swą wielką bitwę klasową. Oni przybyli z pomocą. Spotkała ich za to zajadła wrogość, przeszkody na drogach, obelgi. Przedstawiono ich jako dzieciobójców.
Siły kontrrewolucji mogły buszować bezkarnie tylko do czasu. Mogły bezcześcić pomniki i groby żołnierzy radzieckich, pomnik żołnierzy polskich w Mielniku, bądź wyrzuciwszy na śmietnik popiersie polskiego bohatera, urągać braterstwu broni żołnierzy generała Swobody i generała Świerczewskiego. Urągać najlepszym tradycjom wyzwoleńczym swoich narodów, bohaterom spod Kijowa, powstania słowackiego i tym, którzy spod polskiego Jasła przez Duklę doszli do ojczyzny. Nie szczędzili Polsce i tej obelgi. Przyrównali Warszawę do Mnichowa, po czesku Monachium. Południowa rubież styku z agresywnym blokiem NATO musiała zostać osłonięta przez siłę rzeczywiście zdolną do obrony. Wojska socjalistycznego przymierza na wszystkich szczeblach po bratersku koordynowały swą działalność operacyjną i polityczną. Przestrzegły kogo trzeba przed wtrącaniem się do spraw naszej wspólnoty. Ich obecność paraliżowała siły kontrrewolucji w najbardziej awanturniczych zapędach. Zabezpieczała miejsca i punkty decydujące dla obrony zewnętrznej i spokoju wewnętrznego Czechosłowacji. Ich sprawą patriotyczną i internacjonalistyczną było zapełnić lukę we wspólnej linii obrony, bowiem armia czechosłowacka przeżywała w tym czasie kryzys.
Večer, milí posluchači.
Tuż z nadczeskiej granicy z Bawarii specjalny batalion łączności Bundeswehry o kryptonimie Wencel, Wacław, obsługiwał nieprzerwanie czechosłowacki obszar działania.
Posloucháte Deutschlandfunk. Rozhlasovou stanici pro Německo a Evropu z Kolína nad Rýnem.
Obezwładnienie kontrrewolucji polegało nie tylko na odebraniu jej broni strzeleckiej, należało również wytrącić jej z rąk oręż psychologicznego oddziaływania. Radiostacje. Te niby legalne i te głęboko zakonspirowane, którym wolna Europa usłużnie przekazała kilka swoich pasm transmisji.
Bez przerwy trwał nasłuch radiowy. Aparat polityczny jednostek polskich dniem i nocą studiował kierunki wrogiej propagandy. Na falach żołnierskiej rozgłośni, w polowych redakcjach i drukarniach natychmiast przygotowywano odpowiedź. Obowiązuje celność i szybkość politycznej odpowiedzi. Wiele z tych ulotek zostanie podartych, demonstracyjnie spalonych. Techniczne środki propagandy zapewniają operatywność oddziaływania. Głos żołnierskiego spikera docierał przez otwarte okna do mieszkań i do przechodniów na ulicy. Powoli zdaje się wracać poczucie rzeczywistości, a z nim symptomy spokoju. Wichrzycielstwu postawiono tamę. W czasie roboczych spotkań z władzami cywilnymi i kadrą Czechosłowackiej Armii Ludowej oczyszcza się atmosferę. Trudno przecież zapomnieć o dwudziestu paru latach braterskiej współpracy i współżycia. Trudno przekreślić wspólny dorobek. Niewiele zostałoby z całego gospodarstwa, gdyby nie pomoc polskich żołnierzy. Ofiarnie ugasili pożar, chociaż w pierwszych dniach nie chciano im podać nawet szklanki wody. Pozostawili po sobie w niejednym czeskim mieście i wsi opinię nie najeźdźców, lecz prawdziwych przyjaciół. Żołnierze bratnich armii jeszcze raz się poznali, zdobyli jeszcze jeden powód do wzajemnego zaufania. Poznali, czym jest reakcja i rewizjonizm w konkretnym działaniu. Wyświadczyli socjalistycznym siłom Czech i Słowacji dobrą przysługę. Dali im szansę, szansę wyprowadzenia kraju z anarchii. Niech umieją skorzystać z tej pomocy. Przyszedł wreszcie czas powrotu do kraju, do domu, skąd szły listy i słowa serdecznego poparcia dla żołnierskiej misji. W sierpniu londyński Daily Express pisał: bardzo możliwe, że kiedy historycy będą oceniali akcje krajów Układu Warszawskiego wobec Czechosłowacji, to zdecydują, że w ten sposób zapobieżono groźbie europejskiej wojny. Nasi żołnierze byli o tym przekonani. Działali zgodnie z internacjonalistycznym obowiązkiem, z historycznym doświadczeniem Polaków.
Wrócili do domu. Tam, za granicą, korzystali tylko z czeskiej wody. Wrogowie, którzy nie pałają do nich miłością, musieli przyznać, że nie mogą im niczego zarzucić, prócz pokrzyżowania planów. W pamięci przyjaciół pozostawili po sobie opinię rozważnych braci. Jaką drogą potoczy się dalej historia Czechów i Słowaków? Niezależnie od wszystkiego i w każdej sytuacji, południowa granica socjalizmu nie ulegnie zmianie. W imię zespołowego bezpieczeństwa, w imię bezpieczeństwa Polski.